Cześć, tu Agnieszka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam przepis na Buddha Bowl, czyli miskę Buddy. Jest to najlepsza sałatka z resztek, jaką możecie wykonać. Na pewno macie w domu, w lodówce wiele warzyw, które już tam chwilę leżą. Są rozpoczęte na przykład opakowania z sałatą bądź z innymi produktami. Ja dzisiaj właśnie sobie takie warzywa wykorzystam. Moją miskę znakomitości skonstruuję na bazie komosy ryżowej, która jest bardzo zdrowa. Ma tyle witamin i minerałów, że po prostu warto ją naprawdę jeść i sięgać po nią za każdym razem, jak tylko możecie. Musimy zacząć od tego, że należy komosę bardzo dokładnie przepłukać. Następnie można by ją było podprażyć na patelni przez chwileczkę, a następnie ugotować. Ja tutaj mam taką trzykolorową komosę ryżową, więc ja ją muszę gotować przynajmniej 15 minut, a później na kolejne 5 minut zostawić ją pod przykryciem. Komosę ryżową gotujemy w taki sposób, że zalewamy ją podwójną ilością wody w stosunku do tego, ile komosy używacie. Ja mam tutaj przygotowane 75 gram komosy ryżowej. W związku z tym muszę użyć 150 około mililitrów wody. Wypłukaną komosę przesypuję do garnka i zalewam szklanką zimnej wody. Teraz muszę już poczekać, aby się woda zagotowała. W czasie, kiedy komosa ryżowa będzie się gotowała, ja mogę pokroić sobie warzywa. Zacznę od tego, że sparzę groszek cukrowy, który tutaj przygotowałam, wrzątkiem. Kroimy marchewkę, dosłownie kilka plasterków. Następnie kroimy ją w słupki. Mniej więcej proporcjonalnie do ilości marchewki kroję podobną ilość ogórka, również w słupki. Następnie papryka oraz pomidorki koktajlowe.
A następnie cebula. W cienkie plasterki. Komosa gotowała się właśnie 15 minut. Ja wyłączam palnik i przykrywam ją pokrywką na kolejne 5 minut. Na samym końcu pokroję awokado, tak żeby nie zczerniało. Wyjmuję pestkę. Nakrawam. Awokado delikatnie skrapiam z sokiem z cytryny, żeby nie ściemniało. Wystudzoną komosę ryżową przekładam do miski. Stanowi ona bazę w naszej sałatce. Pora dodać inne składniki. Więc niewielka ilość roszponki oraz pozostałe składniki. Sałatkę doprawiamy solą i pieprzem, a także polewamy oliwą. To jedna z propozycji podania miski Buddy. Ja zaproponuję Wam w kolejnych odcinkach jeszcze inne. Tymczasem życzę Wam smacznego i zapraszam na inne przepisy.